Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sto pięćdziesiąty czwarty. German poznaje sekret Justa i ostrzega przed nim Manuelę. Mężczyzna mógł zmanipulować ich wszystkich. Claudio stracił wszystko. Pobity i wydziedziczony zwierza się Leonor, że planuje zniknąć razem z ciałem Marco. Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek sto pięćdziesiąty czwarty w poniedziałek, czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzina osiemnastej czterdzieści pięć w T V P dwa. German i Leandro wchodzą do pokoju hotelowego Justa po leki dla chorej Rity. W komodzie German znajduje książki poświęcone chorobom mózgu i utracie pamięci. Tekst ma liczne podkreślenia. Może to oznaczać, że Justo pilnie go studiował. German podejrzewa, że mężczyzna udawał amnezję. Ostrzega przed nim Manuelę. Casilda dowiaduje się, że Pablo jest bratem Manueli. Pobity i wydziedziczony przez ojca Claudio rozważa z Leonor wyjazd z ciałem Marca do Barbet. Na antenie T V P dwa z początkiem roku pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa trzydzieści osiem. Zastąpiła ona emitowany od marca ubiegłego roku serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.